Długości boków czworokąta opisano za pomocą wyrażeń algebraicznych, tak jak pokazano na rysunku. Uzasadnij, że jeśli obwód tego czworokąta jest równy sto centymetrów, to jest on rombem. Zapisz obliczenia. Aby uzasadnić, że ta figura jest rombem, musimy wykazać równość tych wszystkich czterech boków. Ale wiemy, że obwód jest równy, zapiszmy, obwód naszej figury jest równy sto centymetrów. Więc jak sobie dodamy te wszystkie cztery wyrażenia algebraiczne, to ich suma jest równa sto. Więc zapiszmy. Może zacznijmy od tego boku. dwa x minus piętnaście dodać x plus pięć, idziemy zgodnie z ruchami wskazówek zegara, dodać trzy drugie x minus pięć, dodać jedna druga x plus piętnaście równa się, cały obwód jest równy sto. X warto podkreślić. Widzimy, tutaj mamy trzy, a tutaj kolejne dwa, więc trzy i dwa to pięć x. Plus pięć minus pięć się redukuje, minus piętnaście plus piętnaście również i otrzymujemy, że to jest równe sto. Podzielimy całe równanie przez pięć, x równa się dwadzieścia. I teraz wyznaczamy. Pierwszy bok ma długość dwa x minus piętnaście równa się i w miejsce x o tutaj właśnie wstawiamy naszą dwudziestkę. dwa razy dwadzieścia minus piętnaście, czterdzieści minus piętnaście równa się dwadzieścia pięć. Teraz drugi bok. X dodać pięć. X to dwadzieścia, więc mamy dwadzieścia dodać pięć równa się dwadzieścia pięć. Trzeci bok. trzy drugie x minus pięć równa się trzy drugie razy x, czyli razy dwadzieścia i minus pięć. Tutaj się skróci, mamy jeden, dziesięć, dziesięć razy trzy, trzydzieści minus pięć, otrzymujemy dwadzieścia pięć. I czwarty bok, jedna druga x dodać piętnaście równa się jedna druga x, czyli dwadzieścia i dodać piętnaście. Połowa, połowa z dwudziestu dziesięć, dodać piętnaście równa się dwadzieścia pięć. Wszystkie boki są równej długości, zatem nasza figura jest rombem. Dajemy odpowiedź. Wszystkie boki są równej długości, zatem figura jest rombem.